Przepraszam za tamto, bo tamto się wyłączyło, ale to będzie... Ten będzie drugi odcinek. Więc na tamty nie zwracajcie uwagi. Tak, sobie przygotowałem dwa, to szybko lecimy z tym. Bierzemy ten, ten. Proszę, już tyle mamy. Kurde, główki zapomniałem. Dobra, biorę obojętnie jaką. Nie no, żartuję, wziąłem tą prawidłową. Weźmiemy to. Nagrywanie mi się.
Tydzień później.
Dobra, już myślałem, że mi się wyłączyło.
Cześć. Mogę wywiesić plakat na wystawie? Chodzi o mamę. Zaginęła.
O rety, oczywiście.
Proszę. Jest tu.
Dziękuję.
Chyba trzeba zmienić metodę rozwieszania.
Albo może jednak zmienić plakat, bo nawet nie jest jej zdjęcie.
Coś ty, nie znasz się na porządku.